Oh yeah. Minecraft. Fuck yeah. Siemanko, z tej strony Combi. Czekajcie, o, jeszcze. Siemanko, z tej strony Combi. I dzisiaj gramy sobie Minecraft Survival. Tak, generujemy tego. Kody zezwalamy. Typ świata domyślny, tak, gotowe. A jeszcze może seeda jakiegoś podam. Okej, seed jest. I gramy na Minecrafcie. Uff, Survival Games też będzie za niedługo. Następny odcinek. Survival Games. <laughs> Tak, w ogóle rozkręcam kanał. No i powiem wam może, czym nagrywam. Tak, laptop jakiś tam Sony Vaio cienki. Stary, o, lagi, jak widzicie, tak mi nie <laughs> działa. O, jak widzicie, pięknie mi działa Minecraft, 1000 FPS, nie? W ogóle. Ale tak, no, kurde. Poczekamy chwilkę. A, jeszcze, jeszcze, jeszcze laguje, jeszcze, jeszcze. Może już nie. Jeszcze. Okej, w ogóle Survival będziemy grali od początku. Tylko że tak, dlatego <laughs> o Boże. Dlaczego włożyłem kody? Bo tak. Żeby tutaj nie jakoś nie dłużyć serii, zaczniemy sobie z podstawowym ekwipunkiem na start. Z drewna, żeby nie było. Weźmiemy sobie także, czekajcie, co tam było? Aha, weźmiemy sobie także 64 jabłka i weźmiemy sobie łóżko. Włączamy Game Mode 0. No i sobie możemy iść gdzieś, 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 odkrywać tereny, w ogóle wszystko. Ale to są takie lagi, że masakra. Kurde, kiedy będzie nowy komp? A, nie lubię tak oszukiwać kogoś. Kurde, jeszcze na Skype'ie się pojawiają ludziska. No i tak, co tutaj ja mogę wam powiedzieć? No seria będzie <laughs> trwała, dopóki mi się znudzi, na pewno. Co mogę jeszcze powiedzieć? No w sumie... Aha, miałem mówić o tym moim sprzęcie. Mam słuchawki Creative, tak, mówię po angielsku, Creative 3D Tactic Sigma, także w miarę, w miarę, w miarę. Kupiłem za 150 zł.
Czy tam ze 130, już nie pamiętam. O, okej, o, coś tutaj, o, już widzę, gdzie mógłbym zamieszkać. To mi się podoba. Tak w miarę. Jeszcze może by się przydało. O, jeszcze mnie tak niedobrze nie znacie, ale wiedzcie, że ja jestem bardzo wybredny co do miejsc zamieszkania. I naprawdę bardzo lubię symetrię, bardzo lubię, żeby wszystko było poskładane ze sobą razem. O, może tu zamieszkamy najpierw. Pierwszy dzień, pierwsza noc. Wyżłopimy sobie. <laughs> Wyżłopimy sobie w kamieniu domek, jak to nasi praprzodkowie. I powiemy pomarańcz. Pomarańcz. Tak, dzięki. <laughs> Okej, odcinki nie będą za długie, ponieważ kurde, ten komputer, wiecie, też nie wiadomo, ile by mi się film renderował. Także odcinki nie będą zbyt długie, takie 5-10 minut może, coś takiego. Tyle wystarczy. Okej. Jako że dzisiaj mam czas, to dzisiaj będzie 10-minutowy. Oj tam, oj tam. Nie wiem, ile mi się już nagrywa, ale <laughs> okej, spoko. Na razie się rozkręcamy, nie? Może jakieś modyfikacje wgramy, nie wiem, żeby wam ta seria się nie nudziła, bo pełno serii Survival jest na polskim YouTubie, trzeba przyznać. Już od dawna, od dawien dawna się pojawiło pełno ich. Tych serii pełniutko. Tak, żeby wiecie, żeby was nie zanudzać, bo wiem, że to nie jest jakieś fajne <laughs> oglądanie tych serii. Ale przez to trzeba po prostu przejść. I do tego trzeba się dostosować. Okej. Może dostaniemy się tam jakoś. Potem węgiel. O kurczę, no wiem, nagrywanie w takich FPS-ach nie jest miłe. Uwierzcie mi. Wy to jeszcze macie chyba więcej FPS, bo nie wiem, czy to nie jest tak, że YouTube nie zwiększa klatek. Nie mam pojęcia, możliwe. Oczywiście nie wiem. Tak, jeszcze mam katar. <laughs> Jeszcze katar, jeszcze rzeczy pełno mam. Tak, dokładnie. Jeszcze trzeba kurde, mówię jeszcze. Experience. No i tak, będzie konkurs za niedługo i coś tam będzie do wygrania, wiecie. Jak to konkurs? I będę chciał, żebyście zrobili dla mnie intro. Tylko to intro nie może być w jakimś dziadowskim programie. Chciałbym, żeby to intro było zrobione w programie Cinema Studio 4D. Jako że ja sam nie zajmuję się tymi intrami, to może wy byście tym się zajmowali, nie wiem, może się tym zajmujecie, może was to jakoś rajcuje, to robienie tych intr. Coś z Minecrafta, wiecie.
Żeby to nie było jakieś długie, żeby to trwało około, nie wiem, może tak do 15 sekund. To powinno być dobrze. I wtedy powinno być nawet nieźle. Okej. No. Kurde. Uspokajasz się? Dziękuję. Nie. Nie dziękuję. Tak, nie mam skina. Dzięki. Pomarańcz. Okej. No i zrobimy sobie pochodnie, żeby było więcej FPS-ów. <laughs> Jakie wyjaśnienie minecraftowe. O kurde. Lampimy. Od razu lepiej, nie? <laughs> W ogóle. Okej. Co zrobimy sobie? Zrobimy sobie drzwiczki. I chyba zakończymy odcinek. Nie wiem, czy to jeszcze warto coś tutaj przedłużać. Bo w sumie dzisiaj dużo zrobiliśmy. Mamy domek, który jest piękny w ogóle. Jeszcze powiększymy go może. Tak, o, troszkę w tą stronę. O, w górę. O jedną krateczkę, żeby się można było skakać. To trzeba kicać, kic, kic, tak jak bany ku. Okej. Mam tyle planów na serię, kurde. No jakie to kurde dziadowskie. Mówię, że mam tyle planów na serię z Minecrafta i z innych gier, że to wam się w pale nie mieści, no naprawdę. No. Tylko kurde to wszystko nagrać. Ja pierdzielę. Tak mówię, kurde, jakieś serie, nie wiem, horrorki, coś takiego. O, ale tego jest, no. Tego jest bardzo dużo. Jeszcze zrobimy sobie malutką jedną rzecz, bo ja, jak wiecie, lubię... Dowiedzieliście się w tym odcinku, że lubię wszystko, żeby było pięknie, ładnie, czysto i w ogóle. To sobie coś przepalimy. Tyle wystarczy. Mam coś tu do przepalania? Nie. Okej, jeszcze jedno. Tak. Okej. I skończymy odcinek. Bo chyba już 10 minut będzie. Czy ja widziałem szkieleta? Nie. Oby nie szkielet. Kurde. A, lagi! Nagrywam kosiarką, wiem. Okej. Jeszcze postawimy łóżeczko w jakimś ładnym miejscu. Tu sobie postawimy. O. No także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć. Mówił do was Steve. <laughs> Pa pa!